Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnej spóźnionej aktualizacji ze Star Stable. Mamy aktualizację z 15 lutego 2023 roku. I słuchajcie, oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam was gorąco do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. I jeżeli ktoś nie wie, to jeżeli pod aktualizacją napiszecie hejka, pozdrowisz mnie, to ja w następnej aktualizacji was pozdrawiam. I dzisiaj pozdrowienia lecą do Nastka Szałucha, Nadia Cloud Forest oraz Krzysztof Szczęsny. Serdecznie wszystkich was pozdrawiam i wszystkich, co oglądają tą aktualizację. No i słuchajcie, mamy dość dużą aktualizację, ale zanim jeszcze zaczniemy, no to ten oto pięknie jest to pasofino. I one są dostępne, słuchajcie, na farmie Steve'a. Jednakże, jak widzicie, mamy tutaj taki piękny napis witaj i tak, mamy, słuchajcie, targ, na którym są konie, które są przecenione i mamy właśnie tutaj również pasofino. I zobaczcie, tu mamy właśnie pasofino. Akurat ja już tego posiadam. Tak, tu mamy te pasofino. Gdzie tego mam, tego nie mam, tego mam, tego nie mam, tego nie mam, tego mam, tego nie mam, tego mam, tego nie mam. Tak, słuchajcie, wezmę sobie tego tu zostawię i one są za 690 starcoinsów. Obok mamy również pasofino. Tak, widzicie? I właśnie tym chyba tutaj jestem właśnie. Tak, dokładnie. Tym jestem tutaj. Tutaj mamy, słuchajcie, konia andaluzyjskiego i tutaj mam chyba tylko jednego w sumie. Jeśli dobrze... No dwa, okej, dwa. I one są za 665 star coinsów, a obok mamy moje ulubione, ulubione konie lusytańskie. I mamy tutaj, słuchajcie, takie maści i tylko tego tutaj akurat mam, bo resztę maści, jakie mam, no to są albo ze Star Stable Horses, tą jedną maść, albo dwie nawet, nie pamiętam. Albo właśnie mam z dni takich limitowanych typu dni Jorwiku, święto jeździeckie i inne, słuchajcie, takie. Tutaj mamy ubrania i sprzęt, więc od razu sobie tutaj wejdziemy, słuchajcie, klikniemy, no i słuchajcie, wygląda to w ten sposób, że są to ogólnie rzeczy, które były dostępne, ale teraz są na wyprzedaży, bo jak coś, to cały ten targ właśnie to jest taka wielka wyprzedaż związana z kolejną częścią aktualizacji, ale zanim do tego dojdziemy, to jeszcze tutaj, słuchajcie, mamy z tego, co widziałam, tutaj widzicie, mamy również sklepik i to pewnie jest sklepik z jedzonkiem.
Tak, słuchajcie, tu mamy sklepik z jedzonkiem. U mnie problem polega na tym, że tak jakbym chciała kupić jakiegokolwiek, albo te, co przyszły w ostatniej aktualizacji na emeryturkę, no to niestety Paulina ma tylko 680 starcoinsów. Muszę poczekać, słuchajcie. Oczywiście jeszcze zanim przejdziemy do tej głównej aktualizacji, to wam powiem dodatkową rzecz. Czyli dalej mamy śnieżek. Ja go nie włączam, słuchajcie, ale teraz już przejdźmy do tej głównej aktualizacji. Jak widzicie, mamy zaktualizowane mistrzostwa. Tak, słuchajcie, ja sobie tutaj z boczku stanę, bo o co chodzi? Jak wejdziecie na stronę Star Stable, to słuchajcie, są kody rabatowe i mamy tutaj, widzicie, ochraniacze skokowe mistrzostw Moorland. One są ogólnie tutaj dostępne i ogólnie mamy również zestawy właśnie Starcoinsów, wiecie, tam 5000, 2000 i 1000 Starcoinsów i są tam właśnie takie sprzęty, które są tutaj dostępne. Zobaczcie. Czyli właśnie to wyposażonko całe dostajemy za 5000 Starcoinsów, plus dostajemy dwa dodatkowe, tak jakby same, tylko inne kolorki. I wydaje mi się właśnie, że będzie to związane z kolejnymi mistrzostwami, bo widzicie tak, tu mamy zaktualizowane i tu pisze Mistrzostw Moorland, tak? Cały ten zestaw jest właśnie Mistrzostw Moorland i te owijki właśnie, słuchajcie, dobrze mówię? Bo nie wiem, dlaczego mi nie pokazuje, bo to są te same owijki. Więc tu mamy Mistrzostwa Moorland. A jednak z tego, co zauważyłam, to jak tam jest właśnie zestaw 5000 Starcoinsów, to mamy również zestaw, słuchajcie, Fortu Pinta oraz kucyków, więc najprawdopodobniej w tych kolejnych tygodniach będziemy mieli kolejne ulepszone właśnie mistrzostwa. Tutaj, słuchajcie, mamy jakieś zadanko. Hej, lubisz mistrzostwa? Mistrzowska jazda. Spotkaj się z Agnes, przewodniczącą elitarnej Rady Jorwickich Wyścigów. Tak, słuchajcie, bo troszkę się tutaj pozmieniało. Uwielbiam je. Ech, są w porządku. Co to mistrzostwa? Nie no, uwielbiam je oczywiście. Ja też. Musimy porównać wyniki. Jestem Agnes, przewodnicząca elitarnej Rady Jorwickich Wyścigów. Nasza misja to wspieranie organizacji i rozwoju mistrzostw organizowanych na Jorwiku. A ty jesteś, bardzo miło cię poznać, Paulina Aurora to wspaniały wierzchowiec. Czy wiesz, że możesz zdobyć reputację jeździecką na każdych mistrzostwach? Ilekroć bierzesz w nich udział, zyskujesz więcej reputacji. Po pewnym czasie osiągniesz elitarny status i otrzymasz dostęp do sklepu profesjonalisty z całym wyjątkowym sprzętem. Może trochę się pospieszyłam. Porozmawiajmy o tym, jak w ogóle wziąć udział w mistrzostwach. Każde z nich rozpoczynają się o ustalonej porze, którą możesz sprawdzić na tablicy w centrum mistrzostw. Przed wyścigiem musisz zapisać się u przedstawicielki lub przedstawiciela i zaczekać w wyznaczonym miejscu. To idealna okazja, by przyjrzeć się reszcie uczestników i ich koniom.
Sama podpatrzyłam trochę pomysłów na stroje i nawiązałam kilka przyjaźni. Ale wróćmy do tematu. Jeśli chętnych jest wielu, przedstawicielka dzieli uczestników według ich umiejętności. Nie musisz się tym przejmować, ona się tym zajmuje. Muszę Ci opowiedzieć coś o nagrodach. Trójka najlepszych jeźdźców otrzymuje wstążki, ale wszyscy uczestnicy zdobywają uznanie za udział i, jak już wspomniałam, reputację mistrzostw. Nie zapomnijmy też o tym, że im częściej się ścigasz, tym twój wierzchowiec jest bardziej wysportowany. Wszyscy na tym korzystają. Na sam koniec dam Ci małą radę. Doświadczeni uczestnicy zawsze szukają skrótów na swoich ulubionych torach. Spróbuj, porozmawiaj z przedstawicielami o treningu przed wyścigami. A skoro o tym mowa, najwyższa pora, żebym przedstawiła Ci moją przyjaciółkę Tamikę, która poprowadzi Cię po centrum mistrzostw moorland i opowie o torze. Okej. Spotkajmy się z przedstawicielką. Dobra. I tu gdzieś? Nie wiem, ale na razie tutaj sobie kliknę. Szał mistrzostw. Teraz wiesz już wszystko o mistrzostwach. Pora przedstawić cię mojej dobrej przyjaciółce. Paulina, poznaj Tamikę, przedstawicielkę mistrzostw moorland i dumną członkinię klubu jeździeckiego Bobcaty. ERJW jest pod wrażeniem wysiłku, który włożyła w zwiększenie wygody w centrum, organizowanie wyścigów i utrzymanie toru. Dziękuję za te miłe słowa, Agnes. Wydawało mi się, że czy się zakrztusiłaś? To nie, nic z tych rzeczy. Przepraszam, ERJW po prostu zabrzmiało nieważne. W każdym razie miło cię poznać, Paulina. Okej. Pozwól, że pokażę ci najlepsze mistrzostwa na Jorwiku. Tak się cieszę, że widzisz wszystkie nowości, Paulina. Wprowadzenie do mistrzostw moorland. Tutaj znajdziesz tablicę, na której zobaczysz harmonogram, a także zegar odliczający czas do rozpoczęcia wyścigu. Weterynarka i trenerka koni są pod ręką. Aurora otrzyma wszelką potrzebną pomoc. Jak widzisz, są tu dwa sklepy. Sklep Elitarnej Rady Jorwickich Wyścigów sprzedaje ubrania i wyposażenia w kolorach kilku lokalnych mistrzostw. Ja uwielbiam różowy, rzecz jasna. Mamy też sklep profesjonalisty moorland, w którym można kupić ubrania i wyposażenie w miarę zdobywania elitarnego statusu w mistrzostwach. Dla twojej wygody mamy również szafkę, z której masz dostęp do swojej szafy. Przydaje się, jeśli chcesz się przebrać przed wyścigiem lub po nim. No i oczywiście poczekalnia. Upewnij się, że stoisz tu w kolejce po zapisaniu się u mnie do udziału w mistrzostwach. W przeciwnym wypadku stracisz miejsce. To bardzo przykre doświadczenie, więc nigdzie nie odchodź. Wybierz się na zakupy na długo przed wyścigiem lub po jego zakończeniu. Dobra. To super, jeśli podoba Ci się centrum, to zaczekaj, aż zobaczysz tor. Na pewno nie możesz się doczekać, żeby wjechać na tor wyścigowy. Pozwolę Ci go wypróbować, kiedy nic się nie będzie działo. Dzięki temu nie zgubisz się na nim, kiedy zaczną się mistrzostwa. O, to akurat, słuchajcie, spoczko.
Nie było. Dobra, czyli mamy widać, że jest bardziej rozbudowany. No i mamy tutaj dwa skróty, lecimy na razie górą. O, i kamyczki dali. Okej, i samolot, żeby tutaj taką mgłę zrobił, ale fajnie, słuchajcie. Nie powiem, ja jednak brałam czasami udział w tych mistrzostwach, jak tylko były. I ostatnio wydaje mi się, że nie. A teraz chyba zacznę znowu brać udział. Dobra, znowu lecę górą. I była tam mowa o skrótach i prawda jest taka, że ja również używam czasami skrótów. I chociaż rzadko. Ale fajnie jest, że można jak coś, jakąś przeszkodę po prostu ominąć. Jak widzicie, tam były belki siana. Tutaj mamy oczywiście również przeszkody. W sumie pamiętam, że to było z... No właśnie, z siana! Ale były chyba wyższe. Aha, i tu jest takie jakby turbo. Okej, i teraz zrobili tutaj. No super, słuchajcie, to wygląda, nie powiem. Mi akurat się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Możesz trenować, kiedy na torze nie odbywają się mistrzostwa. Wystarczy mnie poprosić. Cześć, dobrze Cię znowu widzieć, Paulina. Aurora już czeka na wasz wspólny trening. Okej, na tej zasadzie to jest. Tu jeszcze coś? Codzienne wyzwanie mistrzostw. Witaj, witaj, jak zwykle dobrze Cię widzieć, Paulina. Masz jakieś ulubione mistrzostwa? Szczerze mówiąc, wszystkie są super, a do tego są świetne dla naszych koni. Może wybierzesz jednego z nich, by wziąć udział w wyścigu. Po wszystkim możesz wrócić do mnie po małą nagrodę od Elitarnej Rady Jorwickich Wyścigów. Powodzenia, tak, to słuchajcie, się bierze, jak już są tu, jak tu ma być jakiś wyścig. Zobaczmy, jak tu wygląda właśnie ten harmonogram. Okej, poniedziałek 10:30, 14, 14:30, 19:30. Czyli nie ma już jakby co godzinkę. Znaczy w sensie tutaj po prostu są mistrzostwa, może źle mówię, słuchajcie, bo nie tu, słuchajcie. Gdzie to było? Panie i panowie, gdzie to było? Chyba tu. O, harmonogram mistrzostw. Czyli dalej są, widzicie, co godzinkę lub nawet co pół godzinki. Więc jest ich dużo więcej z tego, co widzę. I tu nas pisze po prostu mistrzostwa stajni Jorvik, Moorland, a nie, że tylko nazwa, tak? Dolina Złotych Wzgórz i inne takie, okej. No jeszcze, słuchajcie, chcę sprawdzić faktycznie te sklepy, jak to wygląda. Tutaj mamy tak. Tu jest to samo chyba.
No tak, wygląda to tak samo. Okej. Czyli jakby to mogę kupić tu. To nie jest problem, ale... Aha, to jest dla fanów, a tu jest sklep profesjonalny. I może być tak, że będą inne jeszcze kolorki. Tu mamy oczywiście jedzonko. I słuchajcie, jeszcze tu jest coś. Tu mamy weterynarza, tam mamy tą trenerkę, ale kto to jest tu? Hej, jeśli chcesz, mogę was zabrać na bazar. Co ty na to? Okej. A, okej. I tutaj widzicie, mamy ten właśnie bazar, co już byliśmy, słuchajcie, wcześniej. Okej, wygląda to, słuchajcie, super, że możemy po prostu, jak nam się nagle umyśli, a jesteśmy tam, no to możemy, słuchajcie, kliknąć i jesteśmy tu. Ale widzę, że on jest tutaj cały czas, więc wydaje mi się, że mogę nagle nacisnąć i tak. I znowu jestem, słuchajcie, w mistrzostwa w moorland. To jest, słuchajcie, super. Tu mamy oczywiście magazyn, tak jak wcześniej było mówione. Tak, wygląda to, słuchajcie, zacnie. I słuchajcie, jeszcze dodatkowo Arena Stajni Jorvik oraz Fort Pinta uległy modyfikacjom. Mamy oczywiście reset wszystkich rekordów mistrzostw. Mamy, słuchajcie, również przeliczone na nowo punkty dla konia, dlatego niektóre wasze konie, jeżeli mają niższe poziomy, to właśnie dlatego dodatkowo one nie straciły jakby punktów doświadczenia, tylko po prostu jest, wiecie, jakby wyrównane to wszystko. I słuchajcie, dodatkowo targ jest tylko do 8 marca, więc tak, ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. Piszcie mi, czy kupujecie jakieś konie na promocji, a może, słuchajcie, już kupiliście. Trzymajcie się ciepło i pa!